Droższe parkowanie w Olsztynie już od lutego. Podwyżki obejmą stawki za postój auta w strefie płatnego parkowania oraz cenę miesięcznego i półrocznego abonamentu.
Przykładowo za pierwszą godzinę zapłacimy 3 zł, a więc o 50 groszy więcej niż dotychczas. Zmianie ulegnie także cena biletu, a raczej abonamentu miesięcznego, który dotychczas wynosił 100 zł, a od 1 lutego będzie kosztował 150 zł.
Więcej wyniesie nas także kara za niewykupienie biletu parkingowego. Opłata wyniesie 100 zł, natomiast w przypadku, gdy zostanie uiszczona w ciągu 7 dni od zdarzenia, zmniejszy się ona do 50 zł. Kolejna zmiana dotyczy zastąpienia dotychczasowej podstrefy żółtej czerwoną, co oznacza, że w Olsztynie będą obowiązywać jedynie dwie podstrefy, czerwona oraz zielona. Nowością jest również wydłużenie czasu obowiązywania strefy płatnego parkowania.
Przypomnę, że dotychczas godziny, które obowiązywały, to od poniedziałku do czwartku od 8 do 16, natomiast w piątki od 8 do 15. Teraz będzie ujednolicony czas, będzie to od poniedziałku do piątku od godziny 8 do 17.
Ciągle trwa spór dotyczący ulg w strefie płatnego parkowania dla mieszkańców Olsztyna. Zgody na to nie wyraził wojewoda. Radni podczas ostatniej sesji zagłosowali za zaskarżeniem tej decyzji do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Olsztynie.
Zmiany w strefie płatnego parkowania mają przede wszystkim umożliwić olsztynianom, a więc osobom mieszkającym w tym mieście, korzystanie ze zniżek. Uważamy, że jako mieszkańcy w pełni na to zasługują.
Od lipca 2020 roku mają być wprowadzone kolejne modyfikacje. Kierowca za godzinny postój w strefie płatnego parkowania zapłaci 3,90 zł, natomiast za miesięczny abonament 250 zł.